Tak, tu jeszcze nie jesteśmy... Ciągle jest praca na tym i bym powiedział, ta praca jest coraz bardziej intensywnie, bym to nazwał, natomiast nie jesteśmy na tyle blisko domknięcia kogoś, żebym tutaj tego oficjalizował. Jesteśmy świadomi, że do 24 lutego jest okno, więc do tego czasu albo parę dni przed, żeby formalności zostały załatwione, to musi być wyznaczony i sprowadzony napastnik. Jeżeli chodzi o skreślenie nazwisk, to szczerze w 100% swojej energii spędzam na to, co mamy robić, na pracę z drużyną i na więc jakby nawet nie wiem za bardzo, jakie nazwiska krążą, żeby tutaj móc kogoś skreślić. Więc...
Jakiś Bośniak był po drodze.
A, nie wiem.
Napastnik bliskiego może. O tak.
Nie.
Rumuńskiego. Coś jeszcze?
Ja osobiście przynajmniej nie oceniłem takiego napastnika.
Proszę o pytanie.
To jeszcze też transferowo spytam, czy Kacper Tobiasz zostanie wypożyczony do Motoru?
Nie wiem. Na pewno chcemy znaleźć dla naszych bramkarzy najlepszą możliwą opcję tak, żeby im pomóc w rozwoju i wydostanie się z trochę gorszym momentem w swojej indywidualnej karierze. Ja mogę tu powiedzieć, że jestem zadowolony z reakcji bramkarzy i z pracy bramkarzy po przejściu Vladana, bo reakcja jest prodrużynowa i ostatecznie też pro siebie, bo w takim momencie myślę, że każdy z nas ma dwa wybory. No, jeden jest słuszny, drugi niesłuszny. No i słuszny jest zawsze ten, który skieruje nas do ciężkiej pracy, do większej mobilizacji, żeby być lepszy i udowodnić, i w tą stronę to poszło, z czego się bardzo cieszę.
To teraz chciałem zapytać o Sergio Barcję. Czy on jest jakby gotowy fizycznie, bo był poza kadrą w ostatnim meczu i po prostu przegrywa rywalizację o miejsce w składzie, czy jakieś inne aspekty?
Sergio jest gotowy, jest w pełnej objętości treningowej od tamtego tygodniu po lekkim problemie, jaki mieliśmy w trakcie okresu przygotowawczego. To nie był jakiś wielki uraz, ale uraz, który dosyć mocno go ograniczał, jeżeli chodzi o podawanie piłki, przerzuty i tak dalej, co na pozycję stopera i stoper, który się charakteryzuje tym, że bardzo dobrze wyprowadza piłkę, to było dosyć duże ograniczenie. Na moment obecny tych ograniczeń bólowych już całkowicie nie ma, Sergio jest w pełnym treningu.
To dalej, tak trochę zaczepnie. Przed meczem z Piastem trener mówił, że chcecie strzelić gola po stałym fragmencie gry, a czy w Gliwicach, czy przed meczem z Puszczą chcecie nie stracić gola po stałym fragmencie gry w wykonaniu Puszczy, która jest dobra w tym elemencie?
Znaczy, chcemy nie tracić, chcemy strzelić tak samo jak zawsze. No akurat jeżeli mówimy o stałym fragmencie gry i o meczu z Piastem, to co się wydarzyło, jest trochę okłamywanie, bo Piast strzelił bramkę, mając pół szans, okej, jeszcze jedną głowę w drugiej połowie, co Vladan obronił, natomiast my mamy zdecydowanie większe szanse po tych stałych, zarówno z pierwszych, jak i z drugich piłek. I my mamy większy XG, expected goals, po stałych fragmentach niż Piast. Natomiast taka jest piłka, liczą się te, które wpadają, a nie inne rzeczy i tyle. No, co do Puszczy, oczywiście, że jest to drużyna, która stwarza zagrożenie po stałe fragmenty. Nie tylko, jest to drużyna, która dosyć często w swojej grze dośrodkowuje i kiedy dośrodkowuje, ma bardzo dużą liczbę piłkarzy w naszym polu karnym, co powoduje oczywiście zagrożenie przy tych piłkach, nie tylko z pierwszej piłki, ale również z drugiej. Natomiast jedna rzecz jest się przed tym wybronić, druga rzecz jest zagrozić bramkę przeciwnika. No, mecz z Zagłębie też pokazał, że zresztą my też w pierwszym meczu z Puszczą też strzeliliśmy bramkę po drugiej piłki po rzutu rożnym, więc cel jest zawsze ten sam, no, nie tracić i strzelać.
Okej, ale w tym sezonie to chyba 40, mniej więcej 40% straciliście właśnie po stałych fragmentach gry. To chyba jest pięta achillesowa tej drużyny.
Czy jest to pięta achillesowe? No niestety ciężko z tym dyskutować. No, natomiast powiem tu publicznie, że ja tego nie akceptuję i nie wyobrażam sobie, żeby tak było dalej. No i to jest związane z wieloma rzeczami. Od rozwoju, który musi nam towarzyszyć jako drużynie, po rozwoju indywidualnie, po większej obecności, nie wiem, dyscypliny w kluczowych momentach, bo zawsze coś się wydarzy. No i czas najwyższy, żeby przestały rzeczy się wydarzyć i żebyśmy po prostu strzelili własną bramkę.
To teraz pytam, najgroźniejszy w drużynie rywala będzie Michalis Kosidis?
Między innymi na pewno, no, jak ktoś ma 7 bramek w naszej ekstraklasie, to na pewno już jest wynik okazały. No, Kosidis jest ciekawym, młodym napastnikiem, który zresztą to nie jest łatwo być piłkarzem AEK-u, a o tyle mi wiadomo, Kosidis jest piłkarzem AEK-u, to jest duży klub w Grecji. Natomiast piłka nożna nie jest sportem indywidualnym i zawsze zagrożenie przychodzą z różnych stron, bo to jest sport zespołowy.
Jeszcze spytam ogólnie o sytuację zdrowotną, czy pozostali zawodnicy są gotowi, czy ktoś wypadł jeszcze?
Znaczy, jak wiecie, klub już to opublikował, Rasza Pankow nie będzie mógł nam pomóc między dwóch, na pewno przez następne 2 tygodnie i potem zobaczymy, jak to będzie postępować. Oprócz tego cała kadra jest dostępna.
Janek Żółkowski to jest takie naturalne następstwo dla Jaszy, czy chcecie, nie wiem, kombinować coś jeszcze?
Powiem tak, no, mamy 4 środkowych obrońców dostępne w pełnym treningu w tej chwili. No, jest tu Steve Kapuadi, Artur Jędrzejczyk, Sergio Barcio, który wspominano wcześniej, i Janek Żółkowski. No. Dwóch z nich zacznie ten mecz, a kolejne dwóch będzie gotowy pomóc. No, kto to będzie, to dowiemy się w sobotę.